Siema mordeczki, yy, z tej strony Opod Games. Witam was na, w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie przetestujemy taką gierkę yy, podróbkę G T A. Jeśli jesteś nowy na kanale, to łapkę w górę, subika, komentarz, wbij na Discorda, link w opisie. I co? My sobie już lecimy, czekamy, aż się ładuje tylko. Już coś czuję, że to nie będzie ten... Oczywiście to jest tylko test, więc w żadnej serii nie, nie będzie, nie? Z tego. Yy, bla bla bla. Nie czytam. Yy. Ju, już mi się nie, nie podoba systematyka chodzenia, bo no, no nie podoba mi się. Mm, mhm. To tyle z gry? Okej. Mm. Jakby, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Continue. Mm, jakby gra jest taka mech. Y. <laughs> Okej, zobaczymy systematykę strzelania jeszcze. Jak może kogoś znajdę. Jeden minus, jak na razie widzę, nie ma samochodów. Drugi minus, grafika. Trzeci minus, systematyka chodzenia. Wniosek? Gra jest bez sensu. Nie no, a nie, są auta, dobra. Więc to jest plus jednak. Ale czy da się w nie wsiąść? Drugi minus, że, że jestem szybszy od auta. Dobra. Ja jak to, jak moje podejrzenia się sprawdzą, to ta gra jest serio jakaś. Uwaga, sprawdzam.
Nie, dobra. Mm, Nie, nie podoba mi się ta gra. A ani trochę, szczerze wam powiem. Mm, nieskrętne auto. Ja, a czy no, no nie, nie, trzeba, trzeba przesuwać, nie? A powinno się klikać. Mm. Okej. Od najmniejszego uderzenia spadamy. Weź sobie ten motor. Ścierwisty. Może lagi to nie wina tych twórców, ale moja nie wiem. Czy... Idź ty ode mnie, nie. Druga ta y, b, b, broń nie strzela. Y, jest ten cały auto aim, a potem y, jak zaczynam strzelać, to gubię cel. Y, więc jakby nie, nie podchodzi mi ta gra. Aha, za, zatrzymuję się sam z siebie i, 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 i nie mogę biegnąć dalej. Nie no, powiem wam, świetna gra. Polecam serdecznie. Nie, nie polecam. Jak zainstalujecie, to będziecie żałować. Zajmuje to tylko pamięć w telefonie. Na, na, no, no chłop to robi. Aha, sam auto kradnie. Tak o. Kolejny minus. Wszyscy w grze mają te. Bo, broń. G- gra jest, że tak powiem, mało realistyczna. Mapa jest strasznie, mo można powiedzieć, że myląca. Mhm. A gra jest po prostu, nie wiem, idiotyczna. Aha. To super, gra się składa yy, w większości z reklam, widzę.
Co to za auto? Halo? Jak to się otwiera? Drzwi dłuższe od auta. No, spo, spójrzcie na, na mapę, a spójrzcie na, na drogę. To, to jest tak mylna mapa, to jest szok. No. Nie wierzę. Nie, nie polecam gry. Nie polecam, serdecznie odmawiam. No, auto mi samo staje na środku ulicy. Yy, chłop mnie goni przez pół drogi. Jakby to dokładnie ująć? Najgorsza podróba G T A, w jaką grałem. No auto sprawia w, w, wrażenie, że szybkie, ale nie jest tak naprawdę szybkie. Mhm. Hejtować tą grę powinno się, a nie grać w nią. To, to, to nawet gra nie, nie jest. I, i powiedz mi proszę teraz, chłopie, jak ja ma, mam tam we, wleść? Mur chiński sobie wy, wybudowałeś i co? Wejścia nawet nie ma do, do tej chałupy. No wyjdź mi. Ja najgorsza gra, w jaką grałem. A grałem wiele podrób. Dobra. Najwidoczniej tam nie wejdę na, nawet, nie? Normalnie super gra, nice. Mhm. Auto znika po pięciu sekundach. Of, of course. Dobra. Mm, powiem wam tyle. Mm, gra jest słaba, nie polecam. Ja, ja, jak zresztą sami widzieliście. Yy, ja się z wami żegnam, zostawcie suba, lajka, komentarz, wbijcie na Discorda, link w opisie. I siema.